Witajcie, chwała Bogu. Następnie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga, Jezusa Chrystusa, Pana naszego, Zbawiciela naszego wspaniałego, najmilszego, ukochanego. I chciałbym dzisiaj wam przeczytać, odnieść się w sprawie Kościoła pewnego. Kościoła, który został założony, jak sama nazwa wskazuje, w Rzymie. Kościoła, który znajduje się we Włoszech i nazywa się Watykan. Państwo w państwie. Kościół rzymskokatolicki, który został, jak wszyscy wiemy, dekretem został ustanowiony w roku 313 przez cesarza Konstantyna Wielkiego. Wtedy, kiedy chrześcijanie mogli się swobodnie poruszać i Konstantyn stanął na czele tego kościoła, jak i jego poplecznicy. I co oni robili na przestrzeni wieków, czego się dokonali. I przeczytam tylko 11 ich zbrodni. I sami powiedzcie mi, czy ten kościół jest kościołem Bożym. Jak to ma się z naukami Jezusa Chrystusa, Pana naszego, Boga naszego oraz apostołami? Jak to ma się z Biblią i z Bogiem? Ja czytam fakty, będę czytał. One są dosyć krótkie, krótko opisane, bardzo krótko. I to są fakty historyczne. Ja tego nie wymyśliłem. I jeśli ktoś, sami stwierdźcie na końcu tego wszystkiego, czy ten kościół należy do Kościoła Boga, czy tam jest Bóg. Tak więc przeczytam wam kilka suchych faktów prawdziwych, historycznych. Przeczytam wam 11 największych zbrodni Kościoła rzymskokatolickiego, bo jedną jeszcze dodałem. Normalnie było 10, jedną dodałem. Pierwsza. Prześladowanie tak zwanych pogan. Od chwili, gdy za sprawą Konstantyna Kościół rzymskokatolicki stał się religią panującą, przez kolejne 15 wieków prześladował wszystkich, bez wyjątku innowierców. W ten sposób eksterminował całe narody. Całkowita zagłada dotknęła m.in. Prusów i Jaćwingów. Do takiego stopnia się posuwał Kościół rzymskokatolicki. A to jest wierzchołek, dopiero pierwszy wierzchołek góry lodowej. Drugie. Prześladowanie, tortury i mordowanie tak zwanych heretyków.
To jak chrześcijan ewangelicznych, między innymi krwawe łaźnie zgodowane Waldensom, Katarom, protestantom, noc świętego Bartłomieja w Paryżu, czyli słynna rzeź 3000 hugenotów z podjudzenia papieża Grzegorza XIII. A oni się nazywają za zastępcę Chrystusa i tak, Vicarius Christi i Chrystus kazał mordować? Mieczem? Ogniem? Kazał podjudzać? No coś nie halo jest, nie? W tym. Trzecie. Potworne kampanie wojenne i eksterminacyjne zwane krucjatami. Nie tylko przeciwko muzułmanów, około 1 miliona ofiar, bo nawet przeciw katolikom, krucjata aragońska, gdy chodziło o pieniądze i wpływy. U nich zawsze chodziło o pieniądze i wpływy. Zawsze o władzę, kontrolę nad ludźmi i pieniądze. Tylko o to. I sami nie mieli też, tak jak ja mówiłem, ani wojska, ani niczego i posługiwali się innym, podjudzali. A jak nie, to ekskomunika i za groźbami takimi. No ludzie, ciemnota szła kiedyś za tym, nie? Na całe szczęście się obudziliśmy. Czwarte. Święta Inkwizycja, czyli zbrodniczy system śledczo-sądowy. Szacunki minimalne mówią o dziesiątkach tysięcy, a szacunki maksymalne o liczbie przekraczającej milion straceń. Miliony ofiar, rozumiecie? To jest aż niepojęte w ogóle, ile oni dokonali zbrodni, tortur, wszystkiego. Inkwizycji jakiejś. I to jest katastrofa w ogóle. I nieważne, czy ktoś się przyznał, czy nie przyznał. Nawet czy był winny, czy nie był winny. No ale czego tutaj być winny? Ich poglądom, ich dogmatom, że ktoś się nie zgadzał z tym i mordowali, torturowali niewinnych, bo za swoje widzimisię. Już o papieżach kiedyś nagrałem filmy, co oni, jak jeden drugiego wykopał, postawił i go ekskomunikował, no to jest tragedia w ogóle. I rozmawiał z trupem. No to jest chyba jak burdel robili, prawda? W Rzymie. Ale to było zupełnie inny film. Piąte. Wojny religijne. Dziesiątki milionów ofiar. Na przykład podczas katolicko-protestanckiej wojny 30-letniej 1618 rok, 1648. Na wielu obszarach Europy wyginęło ponad 50% populacji. Rozumiecie? Ponad połowa ludności na wielu obszarach Europy. No to jest katastrofa, do czego oni się dopuszczali. To jest ma coś wspólnego z Bogiem? Szóste. Prześladowania Żydów. Od czasów Konstantyna na mocy kolejnych edyktów papieskich byli eksterminowani, traktowani jako niewolnicy i podludzie, okradani z majątków, pozbawieni potomstwa. W ciągu 15 wieków około 10 milionów ofiar.
To żadni zbrodniarze wojenni nie wymordowali tyle, co ta instytucja. Żadne inne państwo, co ta instytucja zbrodnicza z piekła rodem. Siódme. Eksterminacja Indian. Po odkryciu Ameryki uznani przez Kościół rzymskokatolicki jako istoty bez duszy, a więc nie ludzie. W wyniku planowego wyniszczenia całych narodów, aby zrobić miejsce dla białej rasy, katoliccy konkwistadorzy i misjonarze wymordowali ponad 70 milionów Indian. To największy holokaust w dziejach ludzkości. 70 milionów! To jest no katastrofa, to nawet podczas II wojny światowej nie było tyle ofiar. Największy holokaust w dziejach ludzkości. Ósme. Poparcie niewolnictwa. Kościół rzymski nie tylko popierał niewolnictwo, ale też czerpał zyski z niewolniczej pracy. Pieniądze, nie? Zyski i wszystko inne. Bulla papieża Mikołaja V, styczeń 1455 rok, stwierdza, że niewolnictwo jest rzeczą właściwą i miłą Bogu. Dziewiąty. Wspieranie faszyzmu i dyktatur. Wszelkie prawicowe dyktatury były miłe papiestwu, tym milsze im dyktatora była silniejsza. Czyli Salazar, Franco, Hitler, Mussolini. Wszyscy ci krwawi dyktatorzy mogli liczyć na względy Watykanu. Papież Jan Paweł II nie ukrywał swoich sympatii do ludobójcy z Chile, generała Augusta Pinocheta. Rozumiecie? I tym się kieruje Kościół Boży? Tym się kieruje Jezus Chrystus? Dziesiąte. Ach, to mi będzie ciężko nawet samemu przeczytać. Wykorzystywanie seksualne dzieci. W USA, gdzie wybuchła afera, co 20. ksiądz katolicki wykorzystywał seksualnie małych chłopców i dziewczynki. Przyjmuje się, że skala zjawiska molestowania seksualnego przez kler KRK dotyczy nawet 5 milionów dzieci. Jest to tylko w samym USA. Rozumiecie? Ja sam byłem ofiarą tych ich zbrodni molestowania seksualnego. Jak byłem ministrantem w kościele rzymskokatolickim. Mówiłem też już o tym. I ktoś powie, że tak się nie dzieje w tym kościele. Że o czym wy mówicie? Że tak to nie jest. Jeszcze wam dodam 11. W tym spisie największych zbrodni Kościoła katolickiego powinna znaleźć się także Katolickie polowanie na czarownice, które według amerykańskiego historyka Briana P. Lewaka, które przez 300 lat jego oficjalnego trwania pochłonęło blisko 100 tysięcy ofiar. No zobaczcie, ile milionów ofiar oni na przestrzeni tych wszystkich wieków. W imię, jak oni to powiedzieli, Jezusa Chrystusa. I przez to ludzie inni odwracali się właśnie od Boga, od Biblii, od prawdziwego Jezusa Chrystusa. Oni nawet mordowali za to, jak ktoś kiedyś miał Biblię, bo tam jest prawda i tam się można doszukać prawdy. I powiedzcie mi sami, to co ja wam przeczytałem. I oni dalej robią zbrodnie, dalej jest homoseksualizm, dalej jest pedofilia, dalej są ofiary tego, dalej są przekręty pieniężne i tak dalej. Czy to jest Kościół Boży? Czy to jest Kościół ten wywodzi się, czy to jest siedlisko demonów? To jest moje zdanie. A jakie wy macie na to zdanie, rozważcie sobie sami w sercu. Czytajcie sami Słowo Boże, zachęcam was do tego. Nie idźcie za instytucjami żadnymi religijno-politycznymi, tylko za Bogiem Panem Jezusem Chrystusem. Tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.